Dzień dobry, nazywam się Dominika Loranc i zaprezentuję Państwu Kolegium Nauczycielskie w Bielsku-Białej. Proponujemy studia zawodowe na następujących kierunkach: pedagogika resocjalizacyjna z elementami profilaktyki, zintegrowana edukacja wczesnoszkolna i edukacja przedszkolna, język polski z bibliotekoznawstwem i informacją naukową oraz matematyka z informatyką. Oto nasza baza lokalowa. Budynek przy ulicy Krakowskiej trzydzieści oraz budynek przy ulicy Legionów dwadzieścia pięć, gdzie mieściła się pierwsza szkoła w Białej Krakowskiej. Oto nasz y, obiekt sportowy dwupoziomowy. Kolegium dysponuje komfortowym domem studenta, dwiema aulami wyposażonymi w multimedialny system sterowania, system sterowania multimediami, ośmioma multimedialnymi salami wykładowymi i między innymi czterema pracowniami komputerowymi. Oto nasz e, nowoczesny sprzęt audiowizualny. Posiadamy dwie aule, które mogą pomieścić po sto dziesięć osób. Są wyposażone w bezprzewodowy system tłumaczeń symultanicznych i między innymi jeszcze w bezprzewodowy internet. Posiadamy cztery pracownie komputerowe z ogólnodostępnym, z ogólnodostępnym internetem. Studenci posiadający laptopy mogą korzystać z internetu w całym budynku przy ulicy Krakowskiej, a ci, którzy nie posiadają swoich komputerów, mogą korzystać z ustawionych komputerów w holach. To jest nasza czytelnia. Posiadamy łącznie ponad pięćdziesiąt pozycji i co roku zwiększana jest nasza kolekcja o około pięć tysięcy pozycji. Kolegium to nie tylko nauka. Co roku jesteśmy organizatorami festynów O Uśmiech Dziecka na rzecz dzieci niepełnosprawnych. Jesteśmy członkami porozumienia podbeskidzkich szkół i mamy podpisany kontrakt z klubem, klubem Arytmia, gdzie dwa razy w miesiącu będziemy mieć imprezy szkolne, takie integracyjne. Są prowadzone również u nas w szkole zajęcia z salsy oraz studenci mogą bezpłatnie dwa razy w tygodniu uczęszczać na basen. Studenci mogą skorzystać z domu studenta. Posiadamy pokoje jednoosobowe i trzyosobowe połączone w dziewięcioosobowe segmenty z własną kuchnią i łazienką oraz z dostępem do internetu. A oto niektóre z naszych serwisów. w w w kropka k n e d kropka p l, nasza strona. Serwisy są tworzone w, e, dla potrzeb projektów z różnych przedmiotów, a cała ta prezentacja oraz materiały z konferencji będą dostępne później na stronie współpraca kropka k n e d kropka p l.
Kolegium organizuje co roku wspólnie z Ministerstwem Edukacji Narodowej i Centralnym Ośrodkiem Szkolenia Nauczycieli Ogólnopolską Konferencję Dydaktyków E-kształcenie w Kolegium – Nowe Standardy. Kolegium regularnie organizuje także inne konferencje, wymienić należy między innymi szóste Forum Kultury Języka Polskiego, organizowane wraz z Radą Języka Polskiego Uniwersytet, Uniwersytetem Śląskim, Pogranicza Galicji, organizowane wraz z Uniwersytetem Jagiellońskim oraz Granice Tolerancji a Wolność Człowieka. Jeżeli chcą Państwo dowiedzieć się czegoś więcej o naszej uczelni, zapraszamy na stronę internetową w w w kropka k n edu kropka p l. Dziękuję bardzo.